Trzy. O, meczy.
Adam, powiedz mi pierwsze, pierwsza odpowiedź na pierwsze moje pytanie. Czy ty jesteś pijany, czy niespełna rozumu?
A z piwkiem można? Nie można. Piwka nie można.
To k***a nie można. Pojebcie?
Tak.
Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Mówiłem, że można i tyle. Edgeback, teraz edgeback, wyjdzie mi to, wyjdzie mi to. Pa, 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 nie, widzieliście? Widzieliście? Mówiłem! Pa, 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 gościu! Kurde, jest! Udało się! Tak. dwa, jeden, trzy, siedem to gang, pamiętajcie, S B to mafia.
Nie, no.
Ej, patrzcie to! Co jest grane? Uhuhu! Yeah! Widzieliście to? To co, tak jak wtedy? Tak jak wtedy, dawaj.
Da, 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 da.
Na liska. O! Kurde, między nogami mu trafiłem! No shit, jak było blisko! No kucnął akurat między nogami, nie? Dawaj, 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 dawaj.
Tu, tu, tu.
Buliona, ty już nie jesteś za stary na te gry?
Ty nie jesteś za młody?
Nie.
No i dziękuję wam, widzowie, za kolejny już rok spędzony razem. Życzę wam oczywiście szczęśliwego nowego roku. Bawcie się hucznie na Sylwestra. Wybawcie się też za mnie, bo ja niestety jestem chory w tym roku, także Sylwester na spokojnie. Ale za to mogę zrobić wam, że tak powiem, na nowy rok lepszą nagrodę. Tutaj z odcinka. Także A K czterdzieści siedem o wartości sto złotych. Co trzeba zrobić, aby wygrać tego skina? Wystarczy, że zostawisz łapeczkę w górę, komentarz na temat odcinka, zalogujesz się na stronę C S G O Skins z pierwszej linijki opisu i tam jest giveaway na kosę o wartości tysiąc pięćset złotych, a wystarczy, że wpłacisz osiem złotych i czterdzieści groszy, także niezły deal. No i subskrybuj kanał oczywiście. Także życzę wam powodzonka i wszystkiego najlepszego w nowym roku. No witam, witam. Jeżeli chcesz potwierać skrzynki do C S dwa, to zapraszam cię na stronę C S G O Skins, gdzie z kodem BULION dostaniesz dwa złote i dziesięć groszy na start oraz dziesięć procent bonusu przy doładowaniu. Na stronie znajdziesz wiele ciekawych trybów, jak na przykład lootboxy, case battle lub exchanger. A i nie zapomnij otworzyć darmowej daily skrzynki. Dodatkowo C S G O Skins regularnie wprowadza nowe eventy, w których możesz wziąć udział. Do zobaczenia na stronie. Pozdro!
Maciej, słuchaj.
Tak.
Teraz mamy akcję. Musimy komuś dać Zeusa.
Dać Zeusa? Trafić.
No.
Czekaj, to ja komuś dam, patrz.
No.
Dałem mu.
Ja też, dobra, misja. <laughs> Się od ryja odbiło.
Ile można kupić Zeusów tak w ogóle?
Nie wiem.
Dużo. Wow.
Czy nie? O! My bad, my bad, that was sorry, sorry mate, sorry, I didn't want to.
Ja no coś mi takiego fejka śmierdzi tutaj od buliona.
Czemu?
Że jesteś fejk, jesteś taki jebie.
Że nie jestem prawdziwy?
No.
Mogę to udowodnić.
No to udowodnij.
Dobra, mam na imię Maciek.
Dobra, inaczej to każdy wie.
<laughs>
Udowodnij to, nie wiem, czymś innym.
Dobra, mój kanał jest starszy od ciebie.
Mm.
Twój kanał ma czternaście lat? Nie wydaje mi się.
Nie, trzynaście ma. Czekaj, dwa tysiące jedenasty.
Bulion, dawaj, pokaż im.
No to nie. To, to nie jest starszy.
To jednak, widzisz, czyli nie jestem prawdziwym bulionem jednak.
Bulion, mogę, mogę ciebie do, do znajomych dodać?
No to widzicie, to jest
Tak, śmiało. <laughs> Fake, fake bulion, nie wierzą mi.
fake.
No fake to jest twoja mama.
Ja przynajmniej ją mam.
O! Pod oknem.
Tutte we don't hear you. You bad mic.
Na trzy, cztery. Tak.
Na pierwszy.
Trzy, cztery.
Tak.
Dobrze.
Uwaga. O! <laughs> Stary, widziałeś to? Okej. Oh yeah. No i teraz nie ma. O, ho, ho, jednak. O! Jest! Ło, ej, udało mi się jeszcze ten, edgeback.
Zrobiłeś czy nie?
No, edgebaga, no.
Co jest z gościem?
They will be dead soon enough.
Ktoś skoczyć.
Wiesz, o kogo mi chodzi. <laughs> To też sobie
Ej, święty.
Prawie. Co?
A ty, to ty jesteś tym gościem, co na YouTubie chodzi z kurczakiem do Biedronki i tam wali wiadro?
Tak, to ja.
Tak.
Czyli jednak.
Ej, ale o czym wy w ogóle... Ej, daj linka. Jak Się ten...
Dlaczego?
No, jak się ten film nazywa?
Halo, święty! Jesteś święty! Od teraz chodź do Boga, a On wskaże ci drogę.
Tak, jestem święty.
Your mother. Fuck off. Leave me alone. Fucking. Why are you trolling, man?
Nie wierzę. O, no właśnie.
<laughs> Ja wypiłem za dużo kawy i mi odpierdala.
Tak?
No, a cało chodzę. Człowieku, trzęsę się.
A może potrzebujesz pomocy?
Nie wiem, o czym mówisz.
Mogę zadzwonić pod sto dwanaście, może podjechać.
Wiesz, lepiej zadzwoń do, do dealera. No.
Po co? Potrzebujesz czegoś na uspokojenie?
Tak.
Szybko, co zamówić? Melisę?
Grzybki halucynki.
Melisę?
Grzybki halucynki.
Po co? Chcesz widzieć gumisie po kawie?
Bo lubię mieć dobrą pizdę.
Chcesz o tym porozmawiać?
Z tobą tu już o niczym nie będę rozmawiał, bo wszystko potem w internetach rozpowiadasz. Nawet nie wiem, kiedy mnie z przyczajki nagrywasz.
Sam się sprzedajesz w internecie.
Nie, to ty. To ty, kurwa. No, możesz iść do komendanta na makowca.